Witajcie moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy o wysyłaniu i otrzymywaniu bitcoina. Aby wysyłać i otrzymywać bitcoin, należy utworzyć sobie portfel. Proponuję portfel online, który oferuje blockchain. Wpisujemy adres blockchain.info/pl, przechodzimy do menu portfel, klikamy utwórz portfel i uzupełniamy pola. Oczywiście nasz adres mailowy i hasło. Warto przypomnieć, że hasło powinno zawierać dwie wielkie litery, dwie cyfry i przynajmniej dwa znaki specjalne. Pojawia nam się nasz pierwszy portfel. W oknie możemy dostrzec nowo wygenerowany adres Bitcoin, natomiast po prawej stronie ten sam adres, tylko zakodowany w kodzie QR. Zaznaczamy nasz adres, kopiujemy. Na poczet nauki wpłacę minimalną wartość. Tak jak widzicie, wpłaciłem 191 tysięcy satoshi. W jaki sposób i gdzie możemy upłynnić nasze satoshi? Na przykład strona zabitcoiny.pl zrzesza wielu usługodawców, którzy akceptują bitcoina. Również możemy chociażby sobie doładować telefon. Taką usługę umożliwia bitmaszyna.pl, a więc przejdźmy sobie do niej. Wybieramy menu Doładuj telefon, wpisujemy nasz numer telefonu, w kolejnym oknie potwierdzamy go, nasz adres mailowy, na samym końcu kwotę doładowania. Kwoty możemy wybrać różne, od 5 do 200 zł. Warto wspomnieć, że pole kwota doładowania zostanie podświetlone na zielono tylko wtedy, kiedy taka kwota jest dostępna.
Wybieramy operatora, a następnie sposób płatności, czyli Bitcoin. Finalizacją będzie kliknięcie na doładuj konto. Ja tego czynić nie będę, natomiast powiem, że pojawi nam się adres Bitcoin, na który powinniśmy wpłacić wyznaczoną kwotę, przeliczoną w zależności od kursu. Po dokonaniu płatności maksymalnie 30-40 minut konto będzie doładowane. Wracamy do naszego portfela. Swoje środki wypłacę na drugi portfel. Klikamy wyślij, wklejamy adres i wpisujemy kwotę. Wpisuję całość. Mamy napisane, iż powinniśmy pomniejszyć naszą wartość o koszt transakcji. Tak jak w poprzednim filmie mówiłem, opłata za transakcję zostanie przekazana do najbliższego węzła, który obsługuje moją wypłatę. A zatem muszę pomniejszyć kwotę, więc wystarczy tylko kliknąć na wygenerowaną wartość. Pozostaje mi tylko kliknąć następny krok. Etap drugi informuje nas, czy jesteśmy pewni tego, aby wysłać na dany adres nasze pieniądze. Warto wspomnieć, że trzeba uważać przy wypłacie z tego względu, że nie ma możliwości cofnięcia tej operacji. Musimy zwracać dobrze uwagę, czy wpisaliśmy prawidłowy adres lub też czy nie nastąpiła żadna pomyłka co do kwoty. Jest to proces nieodwracalny i musimy o tym pamiętać. Jeśli wszystko się zgadza, w tym przypadku jak najbardziej, więc klikamy wyślij. Warto wspomnieć jeszcze, że za każdym razem, kiedy otrzymamy lub wyślemy satoshi, nasz adres zostanie automatycznie zmieniony. Dlaczego? Już tłumaczę. Jeśli posługujemy się tylko i wyłącznie jednym adresem, a transakcje są jawne, więc każda osoba może podejrzeć historię naszych płatności. Natomiast przy generowaniu nowych adresów zwiększa to naszą prywatność. W tym miejscu może się pojawić pytanie. Zbieram, w cudzysłowie mówiąc, darmowe satoshi z kranów, z faucetów, jak zwał, tak zwał. I co mam zrobić, jeśli mi się adres zmieni? Spokojnie, wygenerowany adres, ten na samym początku, można jak najbardziej używać do tych celów. Wykorzystując pierwszy swój adres, wpłaciłem minimalną wartość, czyli 27 tysięcy satoshi i jak najbardziej ta kwota dotarła do mojego portfela. Poruszyłem temat faucetów i kranów, to może rozwinę.
Rodzima firma, to znaczy Polska, faucetbox, udostępnia skrypt, który można uruchomić na swojej stronie, wrzucić kilka reklam i mieć nadzieję, że się nam kran rozwinie w taki sposób, że będziemy mogli pozyskać parę groszy z reklam. Ale zanim to w ogóle zrobimy, to może przetestujmy same faucety, które już są dostępne na faucetbox. A więc przechodzimy do faucetbox.com i klikamy na dostępną listę kranów. OK, widzimy listę kranów. Spróbujmy rozszyfrować, co tu jest napisane. Nazwa kranu, następnie wiek kranu, głosowanie użytkowników i opcje. Spróbujmy w takim razie wybrać sobie kran. Ten cieszy się dużą popularnością i zaufaniem. Zatem otwórzmy sobie w nowym oknie i spróbujmy odczytać, co tu jest napisane. Stan 9 577 117 satoshi. Prawdopodobieństwo na to, że wylosujemy 40 satoshi, jest 98%. 100 satoshi 1% i 200 satoshi również 1%. Możemy zebrać co 900 minut. Niżej mamy napisane: proszę wyłączyć adblocka i odświeżyć. Nie jestem zły, więc wyłączę, a nawet muszę, bo inaczej nie zbiorę. Wklejamy nasz adres, ten, który był na samym początku wygenerowany, rozwiązujemy kapczachę. Bardzo ładnie nam się trafiło. I zbieramy. 40 satoshi zostało wysłane na Twój faucetbox. Faucetbox jest takim przystankiem między naszym portfelem. Oczywiście chodzi o zaoszczędzenie pieniędzy za transakcję. Mamy ustawioną wartość do wypłaty 40 tysięcy. Po uzyskaniu tej kwoty w ciągu 48 godzin nasze satoshi zostaną wysłane na nasz portfel.
Tak jak widzimy, na dole pojawiła się informacja o zebranej kwocie. To może przejdźmy sobie dalej. Również ten faucet cieszy się ogromną popularnością. Nie jestem zły, więc również wyłączę adblocka. 1 901 581 satoshi. Prawdopodobieństwo, że wypadnie 30 satoshi, jest 50%. Z moim szczęściem na pewno to będzie 30. Rozwiązujemy kapczachę. Zbieramy i oczywiście 30 satoshi. To może jeszcze jeden. Wklejamy adres. Wyłączam adblocka. Rozwiązuję kapczachę i zbieramy. 40 satoshi wpłynęło. Kolejny. 99%, że 60 satoshi wpadnie, tylko że tutaj mamy co 5 minut. Zastanawiam się, dlaczego człowiek nie ma włączonego skryptu odnośnie wykrywania adblocka, ale nie jestem zły, więc adblocka wyłączę. O, papy, niedobrze. 60 satoshi, 99%, 100 satoshi, 0,1%. Wklejam adres, rozwiązuję kapczachę. Warto jeszcze wspomnieć, że wszystkie znaki interpunkcyjne, tak jak tutaj, myślnik, ignorujemy i nie przepisujemy. Klikamy zbierz. Mamy napisany komunikat, ten faucet ma za dużo zapytań, spróbuj ponownie. A więc spróbuję jeszcze raz. I to samo. A więc lecimy do następnego.
Również wyłączamy adblocka. I co tu jest ciekawe, 55 satoshi co 3 minuty. Rozwiązuję kapczachę. Zbieramy. O, i to samo. To może następny. Sekundnik jest po to, wiadomo, aby można było pooglądać sobie reklamy. Może gość na tej stronie skusi się na kliknięcie. 10 satoshi zebraliśmy, może jeszcze jeden. Wyłączam adblocka. Wklejam adres, rozwiązuję kapczachę i zbieramy. O, to samo. To może dajmy szansę nowemu. 415. No ładnie, bardzo ładnie. Oczywiście odznaczam, że nie jestem robotem. Wklejam adres i rozwiązuję kapczachę. 415 satoshi zostało wysłane. OK. Podsumowanie. Zebrałem razem 760 satoshi, czyli prawie 2% progu minimalnego. Spróbujmy obliczyć sobie, ile zarobiliśmy, zbierając satoshi. Musimy poznać obecny kurs, a więc wpiszmy sobie frazę kurs Bitcoin. No i na obecną chwilę jest to 2600 zł.
Obliczamy naszą wartość. Zaznaczmy sobie, ile zebraliśmy, razy 2600, co daje nam wynik 2 grosze. Wy musicie zadecydować, czy warto, czy też nie, poświęcić się na to, aby zbierać darmowe bitcoiny w sieci. Czy jest to możliwe? Jest. Czy dużo można zarobić? Nie wiem. Wszystko zależy od indywidualnej potrzeby każdego z nas. Jeśli macie dużo wolnego czasu i możecie sobie pozwolić na klikanie, no to jak najbardziej. Ale czy można sobie zarobić lub dorobić do kieszonkowego? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Macie jakieś pytania, zagadnienia? Chcecie, abym coś wyjaśnił? Piszcie. I tym miłym akcentem żegnam się z wami do następnego materiału. Cześć.